Witam, nazywam się Krzysztof Grzybowski, a to jest program Tech Premium, w którym pokazujemy Wam najnowsze gadżety w najlepszym wydaniu. Tym razem porozmawiamy o kobietach, a dokładniej o prezentach dla nich. Jako że do gwiazdki pozostało niewiele czasu, pora zatroszczyć się o niebanalny i przemyślany upominek dla naszych pięknych pań. Dlatego dziś doradzimy Wam, jakie prezenty możecie kupić swojej żonie, dziewczynie, mamie lub też, zresztą to, kogo chcecie obdarować, pozostawiamy już Wam do wyboru. Zapraszam. W domach oczywiście. To o jego wyborze podobno najczęściej decydują faceci. To, co nas kręci, i mam tu na myśli wszystkie te wieże, zestawy kina domowego, soundbary, no i stacje dokujące, nie zawsze jednak musi podobać się naszym paniom. Dlatego właśnie, przynajmniej przy okazji świątecznych prezentów, warto pomyśleć również o ich gustach. Zwłaszcza że w sklepach z elektroniką znajdziemy wiele bardzo fajnych zestawów, mini wież czy dokerów do iPhone'owskich sprzętów. Wybierać możemy w tak minimalistycznym, ale wdzięcznym sprzęcie, jak turystyczne i wodoodporne radio Tivoli Pal, czy tak samo nawiązujący do stylistyki retro, ale nieco bardziej zaawansowany odbiornik Tivoli Model One z serii Frost. Fankom stylu vintage na pewno spodoba się radiobudzik ze stacją dokującą do iPhone'a Yamaha T S X siedemdziesiąt, czy wreszcie wielofunkcyjna klasyczna mini wieża Yamaha M C R zero czterdzieści, która naprawdę doskonale wygląda, dzięki czemu sprawdzi się w każdym wnętrzu, w biurze, w salonie lub w sypialni.
Pomarańcz, róż, zieleń i błękit to tylko niektóre kolory, w jakich dostępne jest to niewielkie radyjko. Określenie radyjko może trochę ujmować temu ciekawemu urządzeniu, bo jego jakość wykonania i możliwości skryte w niewielkiej obudowie zasługują na nieco bardziej dostojne słowo, może magiczna skrzynka. Po wyglądającym na kawałek plastiku pudełku spodziewamy się plastikowego brzmienia. Tymczasem dwuipółcalowy głośnik dostarcza zaskakująco dużo niskich tonów. Ten sprzęt łączy w sobie cechy klasyczne, jak choćby strojenie pokrętłem i walory ważne w dwudziestym pierwszym wieku. Może współpracować z iPodem albo dowolnym odtwarzaczem C D i M P trzy. Co ciekawe, w razie potrzeby można go odpiąć od gniazdka i zabrać ze sobą na przykład do ogrodu. Ma własną baterię, na której może grać przez szesnaście godzin. Producent wycenił swoje najmniejsze urządzenie na osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Dla osób, które nie zamierzają zabierać swoich ulubionych audycji na wycieczki, producent przygotował bardziej stacjonarną propozycję. Zasada budowy ta sama, żadnych tandetnych naklejek w stylu trzysta watów i super bass. Liczy się minimalizm, zarówno we wzornictwie, jak i obsłudze. Model One z serii Frost, jak sama nazwa wskazuje, jest lekko zamrożony. Obudowa pokryta jest śnieżno-białym lakierem, a pokrętła satynowym chromem. Elektroniczne serce tej skrzyneczki jest podobne do prezentowanego poprzednika. Może dlatego obydwa urządzenia kosztują tyle samo. Więcej, bo aż tysiąc trzysta złotych trzeba zapłacić za odmiany wykończone wiśniowym drewnem. Niejedna pani z pewnością zechciałaby odpakować w wigilijny wieczór także to urządzenie. Jest trochę mniej stylowe, ale również nawiązuje do estetyki retro. Yamaha T S X siedemdziesiąt także zadziwia czystością dźwięku i szerokim pasmem. To sprzęt stereo, dodatkowo wyposażony w głośnik basowy. Podłączając japońską stację dokującą, połączoną z radiem i budzikiem do iPoda, aż trudno uwierzyć, że tak niepozorny sprzęt potrafi oddać szczegóły emitowanej muzyki. Ciekawą funkcję posiada również budzik. Można zażyczyć sobie, by przerwał sen naszym ulubionym utworem zapisanym na smartfonie. Cena? W salonie firmowym tysiąc, w internecie osiemset złotych. Yamaha słynie z budowania niezłej jakości wielkogabarytowych systemów audio. Powiększmy więc nieco rozmiar, by posmakować bardziej soczystego brzmienia, zapakowanego w efektowną obudowę. Model M C R zero czterdzieści to pierwszy szczebel w drabinie prowadzącej do muzycznej pieszczoty uszu. Dostępny w wielu kolorach sprzęt jest już nieco poważniejszym urządzeniem. Oprócz portu U S B i gniazda dokującego dla najpopularniejszych kieszonkowych odtwarzaczy, znajdziemy tu również tradycyjną szufladę na płyty C D. Laser czyta zarówno oryginały, jak i płyty nagrywane, w tym również M P trzy. Wspomniany iPodowy dock może służyć jako ładowarka nawet po wyłączeniu zestawu w tryb gotowości. Co ciekawe, model M R C czterdzieści został wyposażony w system pozwalający odtwarzać muzykę z iPoda w sposób bezprzewodowy. Za tę przyjemność przyjdzie Mikołajowi zapłacić tysiąc złotych z jednym groszem.
Chyba